Dzień dobry, kochane dzieci. Witam Was na zajęciach z kształcenia słuchu. Jest to lekcja czwarta, <clears throat> która ma na celu utrwalić tercję. Troszkę sobie poćwiczymy. Spójrzcie. Bardzo proszę, żeby to zostało przepisane do zeszytu. Ja tu dam zbliżenie. Zróbcie sobie klatkę stop. Zatrzymajcie sobie i po prostu przepiszcie sobie do zeszytu. Tak, będziemy rozpoznawać tercję. Oczywiście jestem przy pianinie i mamy tercję pierwszą. Aha, co jeszcze? Przypominam, uczulam, apeluję, rekomenduję i proszę o pomoc naukową. Widzimy. To już z poprzednich lekcji znacie. Dobrze, no przejdziemy sobie do pierwszej tercji. Mamy dźwięk, dźwięki D i F. Jak ona brzmi? Posłuchajcie, czy jest smutna, czy wesoła? Smutna. A jak jest smutna, no to musi być mała. Nie ma wyjścia. Dalej. Kolejny przykład. Jakie to są dźwięki? Zobaczcie sobie. Spróbujcie powiedzieć. Znaleźć <clears throat> na klawiaturze, bo to będzie takie no, połączenie teorii z praktyką już w tym momencie. G i H. G i H. Tak, liczymy, ile ma półtonów. Raz, dwa, trzy, cztery półtony. Zobaczymy sobie tutaj. G, H. Tak, tercja wielka. Da się zacząć śpiewać piosenkę tercja. Była piosenka tercja wielka, raz, dwa, trzy. Tercja wielka. Popatrzymy na kolejny przykład. Popatrzcie na dźwięki. C i E. Przenosimy się do naszej pomocy naukowej. C, E. Liczymy ilość półtonów. Raz, dwa, trzy, cztery półtony. Przenosimy się na klawiaturę. C, E. Jaką piosenkę da się zacząć śpiewać?
O tercji wielkiej. Tercja wielka, raz, dwa, trzy. Cztery półtony, piosenka o tercji wielkiej, tylko to jest możliwe. Przykład kolejny. Zobaczcie na dźwięki. Postarajcie się powiedzieć. Tak, to jest dźwięk A i C. Trzy stopnie. Raz, dwa, trzy. Przenosimy się tutaj teraz. A i C. Liczymy półtony. Raz, dwa, trzy. Tak, trzy półtony. To to teoretycznie powinna być mała tercja. Jasne. Tercjo, tercjo, tercjo mała. Tylko. Dobrze. I kolejny przykład. Popatrzcie na dźwięki. Dźwięk F i A. Trzy stopnie. Raz, dwa, trzy. Muszą być trzy. Zresztą zobaczcie, że nie ma tutaj yy, takiego przykładu, w którym byłyby tercje inaczej zapisane niż na polu i linii albo na linii i polu. Na najbliższych polach albo na dwóch najbliższych liniach. Także to, to tak na chłopski rozum. Jakby ktoś jeszcze nie rozumiał, co to są te stopnie i co to są te półtony, to przynajmniej tyle, żebyście nie popełnili takiego podstawowego błędu w zapisie. Czyli mamy pierwsze, najbliższe, dwa najbliższe pola F i A. Przenosimy się tu, F i A i idziemy raz, dwa, trzy, cztery. Mierzymy ten interwał tymi tip-topami muzycznymi, czyli półtonami. Wyszło nam cztery. Patrzymy teraz na klawiaturę. Cztery półtony, czyli jaka tercja? Wielka. I zdecydowanie tylko tą melodię się da zaśpiewać. Inna by nie wyszła. Kolejny przykład. Dźwięki proszę określić. H i D. Tak. Trzy stopnie muszą być. H, bo to było H małe. I D raz kreślę. Startuję stąd. Pierwszy kroczek, oczywiście pierwszy półton musi być na pierwszym najbliższym dźwięku, czyli jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Przenosimy się na klawiaturę. Zagramy sobie.
Posłuchajcie, jak brzmi. Ta, ta, tercjo, tercjo, tercjo mała. Zdecydowanie tercja mała. I mamy kolejny przykład. Rzekłabym, że bardzo podobny, albo i nawet prawie taki sam, bo też H i D. Tyle, że o oktawę wyżej. Od H. Raz, dwa, trzy. Trzy stopnie i trzy półtony. H, D, D. Zapłakana, smutna tercja. Kolejna <clears throat> tercja do rozpoznania. Dźwięki powiedzcie. E i G są trzy stopnie. Raz, dwa, trzy. Linia, pole, linia. Dwie najbliższe linie. No i teraz liczymy te półtony. Od E do G. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Nie ma innego wyjścia. Ja już tutaj wpisuję, a zaraz będę grała. Tercja mała. Tercjo, tercjo, tercjo mała, czemu jesteś zapłakana? Ciekawe, czy ta ostatnia też będzie tak płakać. Popatrzymy sobie dźwięk C i E. <clears throat> C, E. Każdy liczy, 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 ile mu wyjdzie półtonów. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery półtony. Tylko piosenka. Tercjo, tercjo, raz, dwa, trzy. Tercjo wielka, śpiewaj mi. Tak, skończyliśmy pierwsze ćwiczenie. Zagram teraz te tercje wszystkie od pierwszego przykładu. Przykład pierwszy. Przykład drugi. Przykład trzeci. I kolejny.
Tak, grajcie to sobie w domu, grajcie, śpiewajcie literowo, solmizacyjnie. <clears throat> Idziemy do następnego ćwiczenia. Otóż tutaj yy, chodzi o to, żebyśmy tercję budowali. Już nie rozpoznawali, tylko budowali. No to mamy tercję wielką zbudować od dźwięku C. Tercja wielka ma ile półtonów? Cztery. Dobrze, jesteśmy na dźwięku C. To jest dźwięk C. Pierwszy, i uwaga, liczymy półtony. Raz, dwa, trzy, cztery. Tercja. Wszystko mi się zgadza. Zresztą to już jest, powinno być naprawdę łatwe. <clears throat> Powinno być łatwe, bo to jest dźwięk E. Oj, coś mi tutaj troszkę ten zeszycik. Dobrze. Dźwięk E. I kolejny przykład od dźwięku C w dół, tercja mała. Od dźwięku C, od dźwięku C w dół tercja mała. Raz, dwa, trzy. Jest tercja mała. Musi być dźwięk A napisany. Dźwięk A. I kolejna tercja. <clears throat> Zresztą, jak już na pewno niektórzy zauważyli, muszę wpisać dźwięk A tutaj. No bo najbliższe pole. Dźwięków alterowanych, czyli tych z krzyżykami i bemolami jeszcze nie było, a zatem najprawdopodobniej to będzie dobrze. Jest. Kolejny przykład. Od dźwięku D budujemy tercję małą w dół, czyli piszemy sobie tutaj linię i dźwięk <clears throat> pierwszy pod linią, nic innego jak H małe. Tercjo, tercjo małą. Zgadza się. I dalej. Dźwięk D, tercja mała w górę. Każdy, kto już dobrze się pouczył, to wie, że trzeba napisać dźwięk F i sprawdzić.
Oczywiście, że się zgadza. Jest tercja <clears throat> mała. Kolejnym przykładem się zajmiemy teraz. Tercja wielka w dół od dźwięku H i znowu pierwsza najbliższa linia, szukamy jej. H, G. Wesoła tercja. Tak. Kolejny przykład, tercja wielka w górę. Każdy, kto się uczył i już wie, że musi być E. Jest. Tak. I tercja mała od dźwięku G. Ostatni przykład, proszę bardzo, G musi być E. Popatrzymy i posłuchamy. Tercjo, tercjo, tercjo mała. Tak. I kolejne ćwiczenia to jest, już stanowią zadanie domowe. <clears throat> Proszę sobie popatrzeć, przepisać, dać klatkę stop. Zadanie domowe, domeczek. Dobrze, i przenosimy się do rozpoznawania tercji ze słuchu. Mamy dwanaście przykładów, pięć zrobimy teraz, a resztę będę grała i po prostu będę, będzie to stanowiło wasze zadanie domowe. Ja tutaj napiszę, że od tego momentu, od szóstego przykładu, to już będzie zadanie domowe. No to proszę, słuchamy sobie. Tercja pierwsza. Tak, tercja wielka. Drugi przykład. <clears throat> Zdecydowanie smutna. Da się za- zacząć śpiewać piosenkę o tercji małej. Przykład trzeci. Tercja wielka. Kolejny przykład. Smutna. Mała. I ostatni. Znowu smutna. <clears throat> Znowu smutna, znowu mała. I posłuchajcie. Przykład szósty. <clears throat> Przykład siódmy. Teraz będzie siódmy. Przykład ósmy teraz będziemy wpisywać. Słuchamy. Przykład dziewiąty. Przykład dziesiąty. Przykład jedenasty. I ostatni, dwunasty. Tak. Dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej, w dzisiejszej lekcji. Pozdrawiam i bądźcie zdrowi. Do widzenia.